Dzień dobry Państwu. No, rzadko się ostatnio widujemy. Okoliczności mało sprzyjające do tego, żeby organizować jakieś konferencje. Niemniej jako poseł tutaj ziemi szczecineckiej jednak powinienem co jakiś czas przekazać to, co dzieje się na Wiejskiej, a dzieje się sporo, aczkolwiek może nie to, czego bym oczekiwał. Oczywiście, jak Państwo sobie wyobrażają, zresztą śledzicie na pewno różne telewizje i wiecie mniej więcej, jakimi tematami zajmuje się nasz parlament, więc nie jest niespodzianką pewno, że wszystko jest w tej chwili zdominowane przez jeden temat, temat epidemii koronawirusa i z jednej strony informacjami na temat tego, jak wygląda zachorowalność i umieralność w Polsce i na świecie, z drugiej strony, co stara się zrobić rząd, żeby zmniejszyć skalę problemów gospodarczych. I może właśnie od tego zacznę. Ja ciągle słyszę od rządzących, że koronawirus spowodował niesamowite problemy gospodarcze i wchodzimy w recesję spowodowaną przez koronawirusa. Ja chcę powiedzieć, że my wchodzimy w recesję nie spowodowaną przez koronawirusa, tylko spowodowaną przez sposób reagowania rządu na epidemię wywołaną koronawirusem. Niestety państwa prześcigają się w różnego rodzaju restrykcjach, co powoduje, że część z krajów poszła w kierunku izolowania ludzi od siebie, co oczywiście nieuchronnie prowadzi do zamykania różnych zakładów pracy i działalności gospodarczej. Najbardziej cierpią małe i średnie przedsiębiorstwa, ale duże również. Zaczyna się fala zwolnień. I ta kwarantanna, która jest eskalowana właściwie co parę dni coraz bardziej, jest błędną moim zdaniem absolutnie metodą. Prowadzi rzeczywiście do wielu problemów, do recesji. Część działów gospodarki, ludzie w ogóle nie mają żadnych dochodów. Ilość zwalnianych z pracy ludzi właściwie w takim postępie geometrycznym wzrasta. I to nie jest właściwa metoda. To izolowanie ludzi od siebie spowoduje z jednej strony to, że Znaczna część osób nie zetknie się z wirusem, co spowoduje, że nie będą mieli odporności jakiejkolwiek i to grozi za kilka miesięcy nawrotem epidemii. I z drugiej strony tego typu postępowanie, izolowanie ludzi od siebie powoduje właśnie niesamowite problemy gospodarcze. Natomiast zachorowanie na tego koronawirusa, ta choroba COVID-19, z którą mamy w tej chwili do czynienia, charakteryzuje się tym, że ona jest rzeczywiście bardzo groźna, ale dla pewnej wąskiej grupy ludzi, dla osób starszych po 70 roku życia i osób, które mają dodatkowe różne schorzenia, przede wszystkim schorzenia układu moczowego, nerek, niewydolność nerek. To jest grupa bardzo narażona na ciężki przebieg choroby. Ludzie z niewydolnością oddechową, z zaburzeniami krążenia, czyli osoby starsze, czyli my tą grupę jakby ryzyka znamy. I należało pójść taką drogą, jaką idą Szwedzi na przykład, czyli wszystko zrobić, żeby wyizolować grupę osób narażonych, natomiast nie starać się za wszelką cenę ograniczyć ilości osób, które mogą ulec zakażeniu. Powinno się izolować w domach na parę miesięcy, dostarczając oczywiście aprowizację tym osobom. Powinno się odizolować osoby starsze, które mogą z powodu zachorowania umrzeć. Również osoby młodsze, które mają różnego rodzaju poważne schorzenia. O tym wiedzą lekarze rodzinni. Można by było taką grupę również dosyć łatwo wyosobnić. Natomiast ta cała gospodarka powinna normalnie, że tak powiem, funkcjonować. No, poszliśmy zupełnie inną drogą, która powoduje to, że państwo musi tutaj reagować i skoro samo doprowadziło do tego, że mnóstwo dziedzin gospodarki ma w tej chwili problemy, no obowiązkiem rządzących jest zminimalizowanie efektów swoich własnych decyzji. I tutaj mamy do czynienia z kolejnymi tak zwanymi tarczami. To, co proponuje rząd premiera Morawieckiego, jest no, właściwie kpiną z ludzi. Naprawdę w porównaniu z innymi krajami Europy. Nasze nakłady i sposób ukierunkowania pieniędzy na zminimalizowanie tego efektu recesji są no, zupełnie śmieszne i trudno naprawdę było wytłumaczyć to, że ta pomoc była kierowana tylko właściwie do mikroprzedsiębiorców, że rząd nie stara się zapewnić płynności finansowej olbrzymiej ilości podmiotów gospodarczych, które tą płynność finansową w ciągu jednego miesiąca mogą stracić, że nie przejmuje obowiązku płacenia za osoby, które są na zwolnieniach lekarskich, szczególnie w pierwszym miesiącu, a wiemy doskonale, że ta skala tych osób, które idą w tej chwili na zwolnienie lekarskie, jest niesamowita. Za to przez pierwszy miesiąc płacą pracodawcy i szczególnie małe i średnie firmy tego nie wytrzymują. Nagrywamy ten program w czwartek, w środę do późnej nocy ze środy na czwartek głosowaliśmy dziesiątki poprawek różnych do kolejnej tak zwanej tarczy, która troszeczkę rozszerzyła to spektrum osób, które mają uzyskać pomoc, ale dalej jest niezwykle niedoskonała. Koalicja Obywatelska, którą reprezentuję, jest bardzo krytycznie nastawiona i głosowała przeciwko temu projektowi. I w momencie, kiedy myśmy rozmawiali no trudno tutaj nawet to nazwać dyskusją, dlatego że no, niech Państwo sobie wyobrażą, że myśmy otrzymali projekt stu kilkudziesięciostronicowy tej ustawy na pół godziny przed rozpoczęciem obrad Sejmu. No to są w ogóle wszelkie standardy, że tak powiem, pracy parlamentarnej są w tej chwili już zaburzone. W tym samym czasie, kiedy myśmy dyskutowali wczoraj, jeszcze raz mówię, słowo dyskutowali jest nadużyciem, bo tylko mogą tutaj właściwie szefowie partii przez parę minut powiedzieć, co sądzą o tych pomysłach rządzących, a potem się głosuje, nie bardzo nawet wiedząc nad czym, to świadczy właśnie o tym, jak się podchodzi do parlamentarzystów, jak podchodzą rządzący. W czasie, kiedy myśmy głosowali, pojawiła się już trzecia tarcza. Słyszymy z telewizji, tak, że szef Banku Narodowego i premier Morawiecki obiecują przekierowanie kolejnych 100 miliardów złotych dla firm i osób, które najbardziej ucierpią z powodu pandemii. Także te ruchy Brauna, to wszystko takie nieskoordynowane postępowanie tutaj rządu, takie miotanie się właściwie od ściany do ściany, no zbyt dobrze nie wróży. I w tym samym czasie, kiedy rzeczywiście w tej chwili największym problemem jest to, że na skutek, jeszcze raz mówię, przyjętej taktyki zachowania się w okresie epidemii, jakie w ciągu ostatnich kilkunastu lat przynajmniej kilkakrotnie nawiedziły świat, tutaj w tym czasie, kiedy się mówi o tym, jakie jest to olbrzymie zagrożenie i nieszczęście, zaczyna się rozmawiać o wyborach prezydenckich. No to jest w ogóle naprawdę skandal. Koalicja rządząca przepchnęła kolanem ustawę o możliwości, a właściwie niemożliwości, a nakazie listownego głosowania w wyborach prezydenckich. Nie chce zmienić terminu. Dała delegację pani marszałek, która przecież jest członkiem PiS-u, do tego, żeby właściwie dowolnie zmieniła w zależności od sytuacji termin wyborów i nazywa to drobnymi poprawkami technicznymi. Te wybory, które jeżeli się odbędą w maju, nie będą absolutnie wyborami tajnymi, nie będą wyborami powszechnymi. Cała Polonia, a są to miliony ludzi, którzy żyją za granicą, będzie pozbawiona możliwości głosowania. Naraża się osoby, które będą w komisjach wyborczych, na to, że ulegną zakażeniu. Ten brak absolutnie konsekwencji, z jednej strony zabranianie ludziom wchodzenia do lasu albo do parku, co jest obostrzeniami całkowicie idiotycznymi, a z drugiej strony nakazanie tysiącom ludzi, żeby stykali się między sobą w momencie, kiedy będzie przygotowywana będą przygotowywane wybory parlamentarne. Także, tak jak powiedział były premier Cimoszewicz, Polska już dawno nie jest krajem praworządnym i ja się z tym całkowicie zgadzam. W tej chwili przestaje być również krajem demokratycznym. Te wybory dają taką możliwość fałszerstw, manipulacji, będzie tak mała frekwencja i tak będzie to niewiarygodne. Chcę tylko jeszcze zwrócić uwagę na fakt, że kandydaci zgłoszeni do tych wyborów właściwie nie mieli żadnej szansy prowadzenia kampanii wyborczej. Także to jest wszystko parodia. Prezydent, jeżeli to się odbędzie, to oczywiście tym prezydentem będzie prezydent Duda, który jest beznadziejnym prezydentem. On będzie dalej miał przedłużoną swoje rządy prezydenckie na kolejne 4 lata, ale jego delegacja do tego, jego umocowanie będzie tak słabe, że przy najbliższej okazji w ogóle jego mandat sprawowania urzędu prezydenta będzie mógł bardzo łatwo być podważony. Także to, co się dzieje na Wiejskiej, wesołe nie jest. Głosujemy przez internet. Bardzo często nie mamy pojęcia zielonego, o czym głosujemy, ponieważ poprawki nie docierają do posłów. Możliwość wypowiadania się swobodnego, co gwarantuje prawo wszystkim posłom, jest właściwie iluzoryczna. Na sali sejmowej jest po kilku przedstawicieli. Ten algorytm, ile może być przedstawicieli, jest oczywiście określany przez panią marszałek, czyli przez prawicę, przez rządzących, przez PiS. Wszystko to idzie w fatalnym kierunku. I mam nadzieję tylko, że biologia spowoduje, że niezależnie od tego, jak głupie ruchy będą rządzących pod koniec maja prawdopodobnie, takie jest moje <laughs> zdanie i oby to była prawda, epidemia wygaśnie i będziemy powoli przyglądać się, jak wygląda, co zobaczymy, jak będzie wyglądał ten krajobraz po bitwie.
Miasto z wizją.pl. To dla Was zmieniamy Szczecinek. www.miastozwizją.pl.